Tak wyżej.
Nie pokazuj, że to chcę.
Hello, hello.
Siema, siema.
Hejo, hejo.
Moje?
Chciałam to wyżej dać, ale dobra, dam to tak.
Zaraz ci daję, nie?
No. Patrzcie, jesteśmy na śniadaniu.
Kurwa mać.
Dziękuję za <laughs> prezenciki.
<laughs>
Pokażę wam później outfit, jak zjemy.
Kurwa, ujebałem się, ty.
Jesteśmy na śniadanku przy plaży.
Siema, siema, Kik.
Zaraz wam pokażę widok za nami. O! Zobaczcie.
No właśnie widoki specjalnie takie wzięliśmy, żebyście po prostu też mogli zobaczyć, jak to wygląda.
Plaża, morze.
Wolnie tyle mięsa mi tu dali.
Mhm.
Ja mam chleb.
Jest tam chleb.
Jak oceniasz?
Ciepluśko. Dobra. O kurde, dobrudziłam nóż. <laughs> Dziękuję za smacznego. Pieprzu.
Siemanko widzowie, cześć. Zbieramy się.
Podasz mi chleb?
No rzadko. To za dużo chleba nie jest, bo ja muszę mieć.
O, dziękuję za kapeluszek.
Cześć TikTok.
Za kapeluszek.
Powoli jemy, nie? W sumie.
No. Dziękuję.
Autografów nie sprzedaję, spotkamy się na żywo, za darmo ci dam. I zdjęcie też za darmo.
Jajecznicę, znaczy jajko sadzone.
Ale się ujebałem te spodenki.
<laughs>
Wczoraj miałem taki sen, że mam na dom.
Napis dam wam trochę niżej. Tutaj w porządku? Myślę, że tak, bo nie zasłania niczego.
Mhm.
Kochani, jak zjem, to wam pokażę stylówę. Podejdziemy pod morze. Ja się dziś nie maluję, bo dziś będę pływać. To dziś bez makijażu.
Habicie.
To jest ten naszyjnik Swarovskiego.
Siemanko, siemanko. Jest frajer.
Jajko sadzone.
<laughs>
Jajko sadzone jest.
Jest kola, jest frajer. Ty. Kralilia.
Chleb mi wpadł.
Dali kralilię jakąś.
Daniel je to samo co ja. Jajko sadzone. Fajna restauracja odkryliśmy.
Dzień dobry widzowie, słuchajcie, zbieramy się, zbieramy.
Fajne mają menu tu.
Trochę planu rozpisałem na dzisiaj. Pewnie czekacie na plażę najbardziej, co?
Czy już kupiłam wódkę na plaży? Jeszcze nie.
To właśnie zjemy i jedziemy na platformie Kick. Tam jest live również, cały dzień dzisiaj. Jedziemy kupić strój kąpielowy, czy habit. Albo strój kąpielowy z taką zasłoną.
Co dzisiaj będziemy robić? Jedziemy do galerii zaraz. Kupić rzeczy na plażę, bo nie mamy. No i po galerii, no chyba ta plaża. Dzisiaj dużo mamy rzeczy do zrobienia.
Zwiedzanie dużo będzie. Myślimy nad rejsem. Chcielibyście Kick Race dzisiaj? W tych okolicach?
Nie, głowa mnie już dziś nie boli. Napis mi nie zasłania oczu. Tu jest. Zniknęłam przepis. Boże, napis. Aha, przez przypadek.
Rejs na zachód słońca właśnie.
Hej, hej. Witam was bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście.
No ale mi najbardziej tej szynki, ty, co oni myślą, że ja jestem kurwa jakiś...
Dzięki Basiunia za serce.
Zobacz, ale szynki, ty.
Co tam u was słychać?
Kurwa, trochę chciałem tej szynki. Myślałem, że to jajecznica będzie, ty.
Czekajcie, czemu ja czat sobie mały dałam. Dzięki Wiktoria. Dziękuję za prezenciki. Wy tylko żrecie.
Kurwa.
Dzięki Aldona. Nie, nie żremy, tylko jemy. I to jest śniadanie, bo człowiek je śniadanie. <laughs>
Właśnie ja patrzyłem, że dają alkohol nawet do rejsów, tylko chciałbym, żeby ten statek trochę większy był, a nie taki mały.
Jesteśmy w tym, na Chorwacji, w Zadarze. Dzięki Pasiek, dzięki Oliwka.
Do parku KRK mamy godzinę stąd, więc to przemyślimy.
Dziękuję za smacznego. To nie sałatka, to jest jajko sadzone.
Mi się wydaje, Mycha, jutro po drodze, bo ten park jest godzinę stąd.
Dzięki Oliwka. Tak?
Jutro będziemy stąd jechać do innego miasta. No to jutro podjedziemy przy okazji, czekając na dobę, do parku na wodospady. Co ty myślisz?
No okej, spoko.
To ma sens dla ciebie, czy nie ma?
Ma sens.
O.
Dziękuję za smacznego Julia, dzięki.
Przed konwoj.
Dzięki za różyczki. Dali chleb. Dali chleb, słuchajcie, jest dobrze. Daniel zadowolony, bo Daniel ma chleb.
Mhm.
<laughs>
W czasie rejsu nie będzie live'a?
Fajnie, że jesteście. Opowiadajcie, co tam słychać.
Nie wiem.
Co robicie? Wyspaliście się dzisiaj? Dziękuję za różyczkę.
Może tak być.
Dzięki Katie, dzięki Patrycja.
Ja, bo tam, gdzie my to będzie płynąć aż? Nie, raczej będzie zasięg.
Zimno u was? O nie.
Na otwarte morze się będzie płynęło.
Lecę na siłownię.
Dziękujemy za smacznego.
To zielono oka, to fajnego treningu.
Sorry, że tak rozwaliłem, ale to cały ja.
Dziękuję. To jest sukienka, zaraz wam pokażę <laughs> ją, przepraszam. <laughs> Już wam się ciepło, super.
No ja wiem, że
Dzięki za różyczki.
mnie nie obrazili mnie.
W Wielkopolsce fajnie ciepło.
Ja nie powiedziałem, że mnie obrazili.
O. Super. W końcu lato, nie? Kurde, bo już w tej Polsce było tak zimno. <laughs> To jest naszyjnik ze Swarovskiego. I patrzcie. Mam do kompletu bransoletkę. Wczoraj mi Daniel kupił. Także takie samo.
My byliśmy we Węgrach 2 dni temu, też padało, kochani. Na razie jest okej.
Ja jem jajko sadzone z kiełbaską i kromką.
Nie zgubisz pierścionka w morzu, nie?
Zdejmę wtedy do plecaka. I z kromką chleba. I zaraz lecimy, kawę już wypiłam. Amerykanę. Mhm.
Ja nie.
Ariany Grande. Dzięki za różyczki. Tak. I zaraz będziemy lecieć. Ja się nie mogę doczekać najbardziej.
Siema.
Wiecie, na co ja najbardziej czekam? Na to pływanie. No Boże.
Ja aż habit założę do pływania. W ciuchach pływa dzisiaj.
Ja chcę po prostu już tak do tej wody wejść, no ja nie wiem. Obsesja jestem.
No wiesz, że w ciuchach wchodzisz.
Czekam.
W koszulce i spodenkach.
W koszulce i spodenkach?
Hmm?
Ale nie mam. Ale jestem ubrana w sukienkę.
Przybierze się w przebieralni.
A, to mi kupisz taki strój kąpielowy.
Spodenki do kolan. Nie, kochani. Niebieska platforma Nati Magical to nie jest nasze konto. To nie nasze konto. Ale mdli, ja wolę jajecznicę.
No mychan. To tutaj mieli same egzy. Same jajka.
No tu masz kiełbachę jakąś.
Zdrowsze są, bo ja wzięłam sausage.
A się ujebałem. Wpadacie do mnie, mieszkam obok. Nie, Piotruś, nie. Jest, jest, very good. Very dobre, no. Dobre. A chleb jaki. To jest zasłonki.
Dziękuję, Machenka. Dzięki za różyczkę. <clears throat> Zrobiłam smaka na jajecznicę. O nie! To chyba musicie zjeść. Nie wiem, czy już jedliście coś?
Lecimy, kochani, obserwujemy kanał.
Jajko sadzone. Dzięki Marzena, dzięki Pali.
Plaża i pływanie będzie na kanale Kik Daniel Magical. Przechodźcie na tamtą platformę, za darmo możecie nas oglądać w aplikacji, w telefonach, na Kiku.
Juhu! Plaża i pływanie.
Ty, jo, to są palmy, tam są palmy, no. Zaraz pochodzimy, pokażemy wam w dzień, jak to wygląda.
Macie zamiar wrócić do Polski? <clears throat>
A właśnie, może się kiedyś za granicę też wyprowadzimy, bo ta Polska to nas gnębią tylko. Mięcha?
Jajko sadzone dobre.
Śniadanie, no.
Może wtedy dadzą nam spokój.
Ja już skończyłam. Pokażę wam, jak wyglądam. O Jezus Maria, czekajcie. Mam taką sukienkę i normalnie buty. I naszyjnik, i włosy sobie zrobiłam tak tylko. Zakręciłam końcówki. Bardzo prosto dzisiaj. Tak wygląda.
Tylko wy tył widzicie, bo tam na TikToku nie widać tyłu. Hej Mychy, siema! Zawsze na TikTok była lepsza jakość na live, ale teraz lepsza tutaj jest jakość, nie? Na Kiku chyba, co kochani?
I słoneczko jest.
No.
W końcu ciepełko, można się ubrać. Sukienka jest ze Sheina. Podam ID. Słuchajcie, jeżeli chodzi o podawanie ID różnych ubrań, to mamy grupę Magiczni.
Wyczyj kamerę?
Jest numer Daniela jest przypięte i tam będziemy dodawać na naszej grupie Magiczni ID do różnych ubrań.
Aha, no.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do dołączenia. No i co, kochani? Fajnie, że przyszliście, fajnie, że zjedliście z nami śniadanie.
Napis dodaj.
Idziemy za chwileczkę, no, jedziemy za chwilę na galerię.
Umiesz? No dodaj.
Oczywiście to wszystko będzie się odbywało jak zawsze na Kiku. Czekajcie, dodam napis. Dobra, jednak zapomniałam, gdzie to się robi. Zrobisz?
Nie. Cześć. Ale słone te jajka. Albo soliłem. <laughs> Kochani, zapraszam was na kontynuację live'a. Cały dzień dzisiaj z wami będziemy. Plaża, zwiedzanie, różne takie atrakcje w Chorwacji. Zatar jesteśmy, miasto. Wbijajcie na Kik Daniel Magical na przeglądarce albo w aplikacji za darmo możecie nas oglądać. Dzisiaj plaża.
Tak. Także ja wam, kochani, dziękuję, że byliście z nami na śniadanku. I zapraszam, kto ma czas i chęci, to jesteśmy na Kiku cały dzień dzisiaj. Spędźcie dzień z nami. No i dziękuję. Do zobaczenia. Pa, pa. Chyba słona jest, bo taki ma zapach słony woda. Pa.
Daj ty jej. Normalny kostium kupcie. <laughs> Już jesteście zazdrość niszczy związek, pozwoli w stroju kąpielowy. No to możemy się tak dogadać, że kupi sobie strój kąpielowy, ale kupi sobie taki kocyk i na kamerze będzie chodziła po prostu pod spodem, będzie miała strój kąpielowy, ale do wody będzie w stroju kąpielowym. Albo będzie chodziła w stroju kąpielowym, ale nie na kamerze. To mogę się jedynie tak umówić. Deal? To jest max.
To co, płacimy i jedziemy do galerii?
Bierzesz chleb czy nie?
Czekaj, Mycha, powoli.
Okej.
No ty jeszcze wszystko szybko chcesz. Czekaj, mam jeszcze kole. Ktoś na TikToku napisał o jakimś OnlyFansie Nati Magical profil, to nie nasz. Żeby nie było. Ale w sumie nazwa fajna. <laughs> Może wykupimy. Dana uwalona kamerka. No czyściłem kamerę. Jak uwalona? Czyści jesteście. Mycha.